Cześć, witajcie w następnym odcinku w pogoni za kolorami tęczy.
Bardzo się cieszę, że cię znów widzę. Wciąż brakuje wielu kolorów. Mogłabyś nas odwiedzić i pomóc mnie i moim przyjaciołom?
Tym razem za pogonią e, kolorów w tęczy będzie łażenia, ale damy radę. A ja nie chcę na tym stołku siedzieć. Poduszkę sobie wezmę.
Tak się cieszę, że tu jesteś.
Niewygodnie mi.
Stało się coś bardzo smutnego. Te dziwne stworzenia zabrały kolory tęczy.
Mówiłam! Motylaki, nie stworzenia, Śnieżka.
Moi przyjaciele poszli na szczyt tego wzgórza. Spotkasz ich przy tęczy.
Nie martw się, Śnieżko. Sprawdzę, czy dam radę to naprawić.
Trzeci rozdział i trzeci odcinek Śnieżki. Chciałam wejść na ten pień. Kto by się tego spodziewał? Tęcza. No ja chcę... O.
O rany, tak się cieszymy, że jesteś, moja droga. Potrzebujemy twojej pomocy.
Ktoś ukradł kolory tęczy.
Nie wiem, o co ta cała afera.
Przepraszam wam, że skarpetę, bo siedzę ułożę.
Jak dla mnie wygląda w porządku. Nieprawda, Gmurku, tylko się rozejrzyj. Wszystko jest ciemne i szare, przez to, że tęcza straciła swoje kolory. Jeśli mamy to naprawić, musimy potalować męczę. Ojej, pomalować tęczę.
Ale jak to zrobimy?
Myślę, że ci, którzy zabrali kolory tęczy, gdzieś je porozrzucali. Znajdziemy je i przyniesiemy tutaj.
Ale gdzie zaczniemy?
Nie wiem, jak inne kolory, ale w kopalni widziałem trochę magicznych czerwonych okręgów. O, to na pewno nazówka. Zapewno wskazówka. Znaczy na pewno wskazówka. Pomożesz nam?
Ależ oczywiście, przyjaciele zawsze sobie pomagają.
Ho, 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 dziękuję. I tak uważam, że wszystko wygląda tak.
Bezbarwna tęcza. Zwróć wszystkie kolory tęczy.
Nie zejdę? Nie zejdę. Nie dogonią mnie cwaniaki. Taka ciekawostka. U Śnieżki jest czerwona różdżka. U Arielki jest taka niby troszkę niebiesko-zielona. U Jasminy jest fioletowa, a u Kopciuszka jest niebieska. Poszły dziady. I mi się H P podnosi. Mamy, mamy czerwone.
Rany, odzyskałaś kolor czerwony. <laughs> A księżniczka kazała ci powiedzieć, że w lesie są magiczne niebieskie okręgi. Może tam znajdziesz kolor niebieski.
Możesz na mnie liczyć.
Takie łażenie w kółko, można tak ująć. Ale da się, daje się radę. Nie powstrzymacie mnie.
Hmm. Ciekawe, czy z tego klifu można spaść. Chyba nie. Przepraszam za to, że pierwszy odcinek będzie taki długi z tego, ale wszystko na pokaz i tak dalej. Las. Teraz może od razu ściągnę. W sumie nie. Jeszcze ściągnę niebieski kolor, ale chyba będzie coś złego. Tak coś przeczuwam, bo ja w to da- bo ja w to niedawno grałam, ale nie wszystko pamiętam. Kiedyś jako ma- byłam mała, to... Oho, znalazło się. Do zagajnika on zielony.
Znalazłaś niebieski. To cudownie. Został jeszcze tylko zielony. Gabcio widział jakąś zieloną moc w zagajniku. Pójdziesz tam?
Już idę.
Mówiłam, że zielony w zagajniku. <clears throat> Żółwik, żółwik, coś ciebie wyrośnie. Nic, bo stoisz bezradnie. Jest to może dziś po drodze zielony, bo bym se nałożyła na różdżkę. Chyba nie ma. Super, nałożę se. Na tę kamerę, na, ka na tę kamulca muszę wejść.
Na razie nic nie zrobimy, bo... Bo tak trzeba się zaczarować na niezielono.
Znalazłaś zielony. To powinno pomóc. Ale ostrzegam cię, idź szybko do tęczy i napraw ją, zanim coś innego się zepsuje.
Nie martw się, Gburku. Już tam idę.
Takie chodzenie w tej weftę. Dałabym wam speeda, ale nie chce mi się przełączać. Następny odcinek to będzie Kopciuszek. Olewam was. Sztuczne kroki jak nic, ale musieli jakoś zrobić, żeby zrobić grę.
Idź szybko do tęczy.
A co właśnie robię? Tylko mnie motylaki powstrzymują. Nimi się jeszcze zajmiemy. No leć. Grobowa cisza. I już nie. Poszedł stąd. Nie zaatakujecie mnie, nie macie rady, nie dacie rady, bo ja wam ucieknę. Leć, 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 nie, i nie miej, miej dużo siły w nogach. No, poszły mnie. Nie tylko atakują. Oleję was. No nie spadłam. To nie było zamierzone.
Leć! Lilka, leć!
Idź szybko do tęczy.
Lecę, tylko motylaki mnie powstrzymują. Muszą być takie spady. Spady i wypady. No. Choinka. I tadam! Magia!
Teraz tylko musisz użyć swoich darów, e, czarów, żeby pomalować tęczę. To powinno ją naprawić.
Proszę bardzo.
I tak uważam, że wszystko wygląda tak.
Hurra! Chyba wróciły wszystkie kolory.
I Śnieżka dokończona.
I wszyscy się tak świetnie spisali, pracując razem.
Tak, stworzyliśmy świetny zespół.
Dziękuję ci za pomoc.
Cóż, to było łatwe z takimi przyjaciółmi.
A my bardzo się cieszymy, że zyskaliśmy taką przyjaciółkę. Obawiam się, że na nas już czas. Są jeszcze inni, którzy potrzebują twojej pomocy. Będzie nam ciebie brakowało. Odwiedź nas wkrótce.
Bardzo chętnie. Do widzenia wszystkim. Do widzenia, Gburku.
Przepraszam. Papa. Jeszcze jedna ciekawostka. Jak światy się zrobią, to to nam poskakuje na naszyjniku. I na ikonce przy Śnieżce. O właśnie w taki sposób. Zakoloryzowało się kolor pod Śnieżkę.